Patrz mi w oczy, ojczulku. Co widzisz?
Ponieważ jest wielkim i silnym zwierzęciem.
A więc pokaż, jak ryczysz! Teraz wciągnij brzucho!
Musimy zrobić serwis do herbaty na nasze przyjęcie. Nie! Możecie nam
Paskiem na super start od samego rana.
Hej, chcesz wygrać krowę? No, może nie prawdziwą, ale pluszową.
Dla występuje seria Anna Sejder Małego Robaczka.
Już, idziemy spać.
Nawozu strażackiego. Wóz już tu jedzie.
Stop, tatek!
No dobra, Mufinko, pójdziesz wcześnie spać.
Hej, nie! My dziś kładziemy się późno.
Chocolat. Si tu me donnes des noix de coco, moi je te donne des ananas.
Who is it?
It's Sonic with your delivery.
Kocham cię!
Puszczę pana Scatmana i tańczymy bugi-wugi.